Format U dwa. Zadanie pierwsze. Przekształcanie liczby dodatniej na liczbę ujemną w kodzie U dwa. Przekształć liczbę dziesiętną trzy na minus trzy zapisaną w kodzie U dwa. Rozpoczniemy od zapisania jej binarnie. Jest to zero, jeden, jeden. Zapisałem ją na trzech bitach, ponieważ zakres reprezentacji w kodzie U dwa to minus dwa do n minus jeden, dwa do n minus jeden, minus jeden. Czyli w tym przypadku minus cztery, trzy. Należy zwracać na to szczególną uwagę podczas wykonywania wszelkich działań na liczbach w kodzie U dwa. Pierwszym krokiem jest dokonanie inwersji bitów. Otrzymujemy w ten sposób jeden, zero, zero oraz dodanie jedynki do tej liczby. Ostateczny wynik przekształcenia to jeden, zero, jeden. Co można zapisać jako minus dwa do drugiej plus dwa do zerowej. Jest to równe minus trzy. A więc przekształcenie przebiegło poprawnie. Teraz zajmiemy się odrobinę trudniejszym przykładem. Przekształcimy liczbę pięćdziesiąt dwa. Najpierw musimy przedstawić ją w postaci binarnej. Czyli będzie to jeden, jeden, zero, jeden, zero, zero. Jak widać, możemy ją przedstawić na sześciu bitach, lecz dla takiej ilości bitów zakres reprezentacji w kodzie U dwa wynosi minus trzydzieści dwa do trzydzieści jeden. Więc należy znaleźć ilość bitów, dzięki której będziemy mogli zapisać w kodzie U dwa zarówno liczbę pięćdziesiąt dwa, jak i minus pięćdziesiąt dwa. Dla siedmiu ten zakres wynosi od minus sześćdziesiąt cztery do sześćdziesiąt trzy. Więc jest to szukana przez nas ilość bitów. Zapisujemy naszą liczbę jako zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, zero, a następnie dokonujemy inwersji bitów, czego wynikiem jest jeden, zero, zero, jeden, zero, jeden, jeden. Na koniec dodajemy jedynkę. I otrzymujemy zero, zero, jeden, jeden, zero, zero, jeden. Teraz zostało nam już tylko sprawdzenie wyniku. To będzie równe minus dwa do szóstej plus dwa do trzeciej plus dwa do drugiej, co jest równe minus pięćdziesiąt dwa. A więc wynik jest zgodny z naszymi oczekiwaniami. Zadanie drugie. Dodawanie oraz odejmowanie liczb w kodzie U dwa. Liczby w formacie U dwa dodajemy oraz odejmujemy według zasad dla naturalnego systemu dwójkowego. Natomiast przeniesienia poza bit znaku ignorujemy. Należy również pamiętać o tym, żeby zapisywać liczby na odpowiedniej ilości bitów, zgodnie z zakresem reprezentacji w kodzie U dwa. Rozpocznijmy od dodania do siebie liczb zero, zero, jeden, jeden oraz zero, zero, jeden, jeden. zero, jeden, jeden i zero, co będzie równe sześć. Jak widać, otrzymaliśmy wynik prawidłowy, ponieważ trzy dodać trzy jest równe sześć. Lecz jeśli dokonywalibyśmy tej operacji na liczbach trzybitowych, to nasz wynik byłby błędny, ponieważ liczba jeden, jeden, zero w kodzie U dwa to minus dwa. Następnie dodajmy do siebie liczby pięć oraz minus cztery. Binarnie pięć to zero, jeden, zero, jeden. Natomiast minus cztery to jeden, zero, zero. Lecz aby obie liczby zapisane były na takiej samej ilości bitów, musimy rozszerzyć liczbę jeden, zero, zero do czterech. W kodzie U dwa w liczbach ujemnych dokonujemy tego poprzez wstawienie jeden za M S B, więc otrzymujemy jeden, jeden, zero, zero. Co do wartości jest równe jeden, zero, zero. jeden, zero, zero, zero i jeden. Jak widać, otrzymaliśmy liczbę jeden, zero, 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 jeden. Jest ona nieprawidłowa, ale jeżeli zignorujemy jedynkę, która została przeniesiona poza bit znaku, to otrzymamy liczbę zero, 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 jeden, która wynosi jeden. I jest ona absolutnie prawidłowa. Odejmowanie również wykonuje się w taki sam sposób jak dla N K B. Sprawdźmy to na przykładzie. Wykonajmy działanie minus dwa minus trzy. Na początku należy zauważyć, że do poprawnego wykonania tego działania potrzebować będziemy czterech bitów, a więc przejdźmy do liczenia. Minus dwa w kodzie U dwa jest to po prostu jeden zero, ale po rozszerzeniu tego na odpowiednią ilość bitów otrzymujemy jeden, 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 zero. Natomiast trzy to jeden, jeden, a po rozszerzeniu zero, zero, jeden, jeden. Odejmujemy jeden, minus jeden i jeden. Otrzymujemy wynik jeden, zero, jeden, jeden, czyli minus pięć. Więc wykonaliśmy to odejmowanie poprawnie. Zadanie trzecie. Mnożenie i dzielenie liczb w kodzie U dwa. Mnożenie liczb w kodzie U dwa różni się nieco od standardowego mnożenia liczb binarnych. Przed przystąpieniem do tego działania musimy rozszerzyć obie liczby tak, aby ich długość wzrosła dwukrotnie. Jeśli mnożymy liczby o różnej długości, to rozszerzamy je względem dłuższej z nich. Wykonajmy przykład. Minus dwa razy trzy. Liczby te zapisane w kodzie U dwa to jeden zero oraz zero jeden jeden. Rozszerzamy je względem dłuższej z nich, więc do sześciu bitów. I otrzymujemy jeden, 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 zero razy zero, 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 jeden, jeden. zero, jeden, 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 jeden. Dodać zero, jeden, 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 jeden.
Czyli zero, jeden, zero i jedynkę przepisujemy dalej. jeden i jedynkę przepisujemy dalej. jeden i jedynkę przepisujemy dalej. jeden i jedynkę przepisujemy dalej. zero i jedynkę przepisujemy dalej. W wyniku mnożenia otrzymujemy jeden, zero, jeden, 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 zero, jeden, zero. Musimy pamiętać, aby zignorować wszystko, co jest poza bitem znaku. W ten sposób otrzymujemy jeden, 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 zero, jeden, zero. I jest to równe minus sześć. Więc wynik jest poprawny. Przejdźmy teraz do dzielenia. Metoda tutaj omawiana będzie polegała na zapamiętaniu znaków dzielonych liczb, zamianie obu liczb na dodatnie, dokonanie dzielenia jak dla liczb naturalnych oraz zamianę znaku wyniku, jeśli znaki dzielnej i dzielnika różniły się. Podzielimy liczbę zero, jeden, jeden, zero przez jeden, jeden, zero, jeden. To jest równe sześć, a dzielnik jest równy minus trzy. Zapamiętujemy, że znaki dzielnej i dzielnika były różne oraz zamieniamy minus trzy na liczbę dodatnią. Zaczynam od inwersji bitów. Następnie dodaję jedynkę i otrzymuję liczbę dodatnią, czyli trzy. jeden, jeden, zero, jeden. Po inwersji zero, zero, jeden, zero. Dodajemy jedynkę. jeden, jeden, zero, zero. Co jest równe trzy. Możemy się teraz zająć dzieleniem. Zapisujemy dzielną po lewej stronie, a dzielnik po prawej. Łatwiej będzie, jeśli pominiemy dwa nieznaczące zera i zapiszemy tylko jeden, jeden. zero, jeden, jeden, zero podzielone przez jeden, jeden. A następnie rysujemy kreskę nad dzielną. Przepisujemy dzielnik poniżej dzielnej i odejmujemy. Jak widać, odejmowanie jest niemożliwe, więc do wyniku dopisujemy zero, a dzielną przepisujemy bez zmian.
Przepisujemy dzielną poniżej, przesuwając ją o jeden bit w prawo i przeprowadzamy odejmowanie. Odejmowanie jest możliwe, więc dopisujemy jedynkę do wyniku, a wynik odejmowania to same zera. Więc końcowy wynik uzupełniamy zerami w stronę L S B. Wynik to dwa. Pamiętając o tym, że dzielnik i dzielna miały różne znaki, musimy zmienić wartość otrzymanej liczby na ujemną. Zapisujemy ją na czterech bitach i przeprowadzamy procedurę zmiany znaków w formacie U dwa. Najpierw dokonujemy inwersję, a później dodajemy jedynkę. Otrzymujemy wynik minus dwa.